Dzień dobry!
Dzień dobry!
Kochani, nadszedł czas ściągnąć te piękne loki.
No tą czuprynkę.
No trochę jestem smutna, bo nosiłam te włosy półtora miesiąca. Czułam się w nich naprawdę bardzo dobrze. Super, jeszcze jak się związałam do góry, tak jak teraz, wszystko, no to było po prostu idealnie. Ale że lecimy na urlop, więc muszę zmienić te włosy.
Ja przyznam, że się cieszę, że je ściągniemy, no bo będzie coś nowego znowu.
Dlaczego? Będzie coś nowego. Nie, no na urlop nie mogłabym lecieć w tych włosach. To jest po prostu niemożliwe. Tam by było za gorąco. Byśmy się kąpali i tak dalej. Te włosy długo schną, więc nie ma sensu. Dajcie łapkę w górę.
I zostawcie też subskrypcję.
A ja jestem ciekawa, jak my to wszystko rozplączemy, bo to chyba dla ciebie będzie wyzwanie.
No będzie to wyzwanie, tak, zdecydowanie.
No to co? Zaczynamy tą robotę! Zobaczcie, jak fantastycznie to już wygląda. Dawid nie może znaleźć drugich nożyczek.
No bo gdzieś pochowała, ja nie wiem, wiecie co?
Ja nigdzie nie pochowałam, skarbie.
Jak kobieta robi porządek w domu, to później naprawdę nigdzie nic nie ma.
Ty! Nie, ty jesteś taki typowy facet. Ja nawet...
Ona ma tylko wysprzątać swoją szafkę i później ja nie wiem, co ty z nimi zrobiłaś. Było chyba cztery pary nożyczek i ani jednej.
Wy wierzycie mu w to, co on mówi?
No nie ma.
Gdzie tam nie ma? Są na bank.
To znać.
Słuchajcie, on to jest taki, że nawet jak wiecie, postawicie coś w lodówce na samym wierzchu, to i tak nie znajdzie tego i woła i się pyta, gdzie to stoi. Taki typowy facet, co nie?
Nie, zaraz tędy wyjdę.
Nie, ten na pewno nie, skarbie. To nie da rady.
No to... Tu, gdzie leżały wszystkie...
Ty, ale ja już ją...
Tu, gdzie leżały wszystkie nożyczki, zostały tylko te.
Ale ja już je uharatałam. To nie są nożyczki, to są cążki. To co ty?
<laughs> Cążki.
A jak to się nazywa?
Ja nie wiem, skarbie. Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie ty to dałaś.
Kurde, weź mi tu te kołtuny, nie mogę tego wyciąć. Co, jak wam się podoba w krótkich włosach? Super, co nie?
Mój czuprynek.
O. Czekaj, czekaj, tu jeszcze wytnę. O. O kurde! Się zakola porobiły. Cholera! Co, kochani, tak to teraz wygląda. Trzeba to wszystko porozplątywać, ale zobaczcie, ile tu jest włosów. Kurde, tak mi szkoda tych kłaków, bo są takie zajebiste.
No, będziesz jeszcze zamiatać.
Co?
No.
Ale co, tą umywalkę?
Nie, podłogę całą.
Jaką podłogę? Przecież ja nad umywalką to robiłam.
Tak, a te, zanim ci powiedziałem, to oczywiście nad podłogą i zobaczcie, ile tu jest tych kłaków. No już pozbierałem palcami, ale to...
Gdzie? A, tam ty zawsze robisz dramat. Po co są odkurzacze?
A. Po...
Gdzie ty masz kłaki? Ja nie widzę nic.
No bo już je pozbierałem.
No to co mówisz, że mam zamiatać, jak pozbierałeś?
No stój! Daj mi tą zmiotkę, ja chcę dokładnie zrobić, a nie na byle jak. Ona to wszystko tak o, wiecie.
Dobra.
Ha, la, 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 la.
Nie wiem, jak się za to zabrać najpierw.
Jezu, jak ja wyglądam. Jak wyglądam jak wrzód na tyle, który się zrobił jakiejś kobyle.
Czek. A, jakoś schodzi. <laughs> Ty,
Ja pierdzielę. Kurde, nie ma.
ty zeszło, no, ale później jest problem.
To jest hit. Wiesz co, no ja nie mogę ci pomóc z tego względu, że
A ty nie musisz mi pomagać, skarbie.
to się nie chce tak odplątywać.
Ważne, że jesteś i dajesz.
Co? Nie, to nie da się tak rozplątać tymi.
Wiesz co, no...
Oła!
Będzie tu trochę problem.
Oła!
Lubię, jak tak miauczysz do mnie.
O, ty mnie tak nie tarmoś.
To trzeba, bo inaczej to nie da się.
Ty, ale ja tego nie mogę normalnie tym palcami rozplątać, co nie? A jak ty to...
Ja mogę.
Ty możesz?
Bo to trzeba widzieć, wiesz, w którym miejscu.
A, no to ja nie widzieć.
No.
A to ja ci nie pomogę.
Tylko tutaj... Kurde. Nieraz trzeba to podważyć, wiecie o co chodzi? Ach.
Nie no, to jest masakra, my będziemy siedzieć nie wiem ile godzin. Musimy to dzisiaj, kochani, skończyć, bo jak tego nie skończymy, to jesteśmy w czarnej dziurze.
Kochanie, jak ja tego nie skończę,
Jezu, jak to wygląda i pod spodem jeszcze są kupy nitek, co nie?
no to jest najgorsze właśnie.
Nie, najgorsze jest zdjąć tutaj te loki.
Nieprawda.
O, czekaj, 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 coś tu się dzieje. O, ty, to może ja ci pomogę jednak.
Bo jak się tak napatrzę w ten ekran.
Weź mi daj tego nożyczkę. <laughs> Nożyczkę.
Bo ty już gadasz tak jak ja.
Tak.
Behindet. O kurde. Nie, to mnie ciągnie jak cholera, jak ja tego nie widzę.
Ty, ale ty mi nie, nie obetnij tego warkocza. Ty, nie, no co ty zwariowałeś? Ty mi nie obetnij tego warkocza!
Ty, Dawid, nie rób se jaj, serio!
No zostaw to.
Bo nie będę miała jak przyczepić później ten. I tak mam liche te włosy.
Damy radę jakoś, kochanie.
Kurde, nie, bo ty mnie robisz w bambuko cały czas. I jeszcze się cieszysz, wiesz, a ja się denerwuję, bo mam tych kłaków pięć na krzyż. Jeszcze jak ty mnie obetniesz, no to już w ogóle.
A.
Będę, będę plackowata.
Pójdziemy na balkon zaraz, żeby w domu tak nie syfić.
Wiecie co, kochani, tak, my chyba skończymy to, bo my będziemy się tu męczyć. Ja nie wiem, czy ja lepiej się nie położę, bo jak ja tu będę siedzieć przy tej kamerze i będę, kurde, widzieć, jak on tutaj szarpie, to ja się będę denerwować.
Tak. Szarpie druty.
Tak, i on jeszcze z tymi nożyczkami tu wymachuje, lepiej weź ten grzebień, ja ci mówię, bo jak ty tym...
No. Nic nie grzebień, co ty chcesz?
Nie, bo grzebieniem to tylko pogrzebiesz, a no nożyczkami to zaraz uharatasz.
Ja wolę nożyczki.
Tak to z nim jest, widzicie.
Widzisz? Jak to wychodzi?
Co? Oła!
Cicho. To ma być bezboleśnie, wiesz.
No ma niby być. Nie, dobra, ja się koncentruję nad tym, żeby nie cierpieć, a Dawid się koncentruje nad tym, żebym cierpiała. Dobra, kochani, to pokażemy.
Do jutra!
Bam!
Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry kolejnego dnia, witamy was serdecznie. Od rana dobry dzień dla mnie, ale dla Adrianki to niekoniecznie, ponieważ tyle się nastresowała, tyle się naczekała, żeby w końcu <laughs> wyszedł z domu.
A, tupałam dzisiaj, tupałam, kochanie, bo jeszcze musiał zjeść, a jeszcze musiał się wyszykować, a cały się poplamił, bo mu tu upadło, a tam mu spadło.
No bo tak pośpieszałaś, wiecie, jak to człowiek pośpiesza, to yy, nakapało mi w czterech miejscach i musiałem wszystko.
No dobra. Ściąga, ściągaliśmy te włosy z dwie godzinki, się Dawid namęczył, ale ściągnął, wszystko jest dobrze, więc dzisiaj idziemy do fryzjerka.
Najgorsze były te nitki, no. Ale dałem radę.
Dobra, idziemy, bo on się rozgadał, nie ma sensu.
No, chodźcie.
Wchodzimy do środka.
Ja nie wiem, kochanie, jak ty mogłaś tak się spóźnić do fryzjera. <laughs>
Powiedz lepiej, jakie włosy będziemy robić, że na pewno nie będą afroloki.
Na pewno nie będą afroloki, mówi. Zaraz zobaczymy, co tam będzie.
O kurde.
Wow! Dzień dobry, dzień dobry.
Przepraszamy bardzo, ale...
Dobry.
Dzień dobry. Ale Dawid musiał zjeść i to tak długo trwało.
Dawid musiał zjeść.
Tak.
Nie, to ona tak się długo szykowała, Michał. <laughs>
Nie, to nie ja, to nie ja, to on.
Cześć, kociaki, cześć malutko. No, no, no.
Cześć, kochani.
Po co się malujesz, żeby ładnie wyglądać? Po co to zmywasz?
Jak to było? Z tym po coś, po co, co, jak to było, że robisz kreski, żeby...
A, ten logika kobiet.
Tak, tak, tak.
Kurde, ale to by już włosy urosły.
Logika kobiet. Urosły.
Szybciej niż mi.
Urosły, no.
Ja pierdzielę.
No.
Cześć Klaudia, cześć, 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 dawaj buziaka.
Dzień dobry.
Przepraszam, ale on musiał się najeść. On to jest taki, zaraz ci pokażę zdjęcie w ogóle.
Oj, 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 se do wody narobiła, no wiecie co?
Zobacz, jak on wygląda. Zobaczcie, jak on je.
No musiał się najeść.
Tak.
No, było bardzo dobre, kochani.
I zobacz, która była godzina. ósma czterdzieści jeden, jak zrobiłam zdjęcie. A cały talerz był, wiesz, full.
Ale i tak szybko poszłeś siedemnaście po.
No bo wiesz, tupałam, tupałam, stałam i tupałam.
Ale wiesz co, bylibyśmy na dziewiątą jeden albo dwa z tego względu. Nie mogliśmy przejechać przez miasto. Korki to były takie, że...
Światła wszystkie czerwone, ale pięknie dzisiaj wyglądasz.
Godzina dziewiąta, wcale się nie dziwię.
Kurde, my na czarno obydwie.
Na czarno obydwie.
Myśmy się zgadały. Dobra, idziemy do roboty.
A nawet kolor włosów taki, zobacz.
Tak, szybko nie wyrosną te włosy. Mam już duży odrost. Zobaczcie tu boki, które były wygolone, już są dotąd. To jest niesamowite, jak szybko to rośnie. To żeby jeszcze były gęste, to by było zajebiście. Ale to już o tym, na ten temat mówiłam sto tysięcy razy, więc kochani, nie piszcie mi, że mi brakuje witamin. Ja naprawdę biorę witaminy, ja naprawdę biorę wszystko, co trzeba. Ale po prostu te włosy są takie liche, tak jak moja mama mówiła, mamy takie w rodzinie, więc nic na to nie poradzę.
Chora tarczyca to się nazywa, a nie jakiś tam brak żelaza.
Jest jak jest, kurde. Dobra, to co, zaczynamy, tak?
Tak, czekamy na farbę, kochanie, i...
No, ale że my niedługo lecimy, kochani, no to nie mogę zrobić znowu afroloku, bo mi było za gorąco, tam będzie ponad czterdzieści stopni, więc myślę, że wybiorą mi taką fryzurę, żeby było dla mnie praktycznie i żeby było ładnie.
Kochani, to co? Klaudia zrobiła mi te piękne włosy, ona wybierała te kolorki.
No, żeby ładnie było.
Ale wyrobiła się szybko, nie?
Ale wyszło cudownie, no zobaczcie ten kolor.
Szybciutko, pięć i pół godziny.
Mariano Italiano numero uno in Italia, kurde.
Ale wcale nie jedziemy do Włoch, co nie?
No nie, nie.
Wcale nie. Klaudia wybrała.
Coś innego niż zwykle. Żeby
No.
Powiedziała, tak, mówi do mnie, nie, w końcu ciągle te tęczowe i tęczowe, zrobimy coś
fajnie to wyglądało. Kolorowe,
Trzeba
innego.
kolorowe, no.
coś nowego. No i wyszło świetnie, naprawdę.
Ale szybciutko zrobiła, pięć i pół godzinki potrzebowałaś, co nie?
Najszybciej, najszybciej dosyć tak.
Najszybciej ze wszystkich, nie? A tak i dużo jest, bo aż sześć paczek chyba potrzebowałaś.
Zobaczcie.
Sześć paczek poszło, wszystkie sześć paczek wszystkie poszło.
Sześć paczek warkoczy, słuchajcie.
No powiem wam, jestem zachwycona, więc możemy lecieć.
Jest dużo.
Możecie pisać pod komentarzami, jak myślicie, gdzie lecimy. Mówię, że nie do Włoch, ale flaga ma też te kolory podobne, więc no dawajcie komentarze, kochani.
Podobne.
A ja wam pokażę jeszcze z tyłu, jak wygląda. Pięknie, co?
O, proszę, jak mi tu będzie trzepotać.
Ładnie, ładnie. Ładnie.
<laughs> Pięknie.
Super, nie? Najlepsza, kochani. Chcecie warkoczyki, afroloki. Tu jest ekspert. Wpadajcie.
Pizzę też się znajdzie.
I tak, tak, jeszcze ty się przynosi, kusi mnie
<laughs>
Wszystko po kolei.
cały czas, a ja nie chcę ten jeść, ona...
No nie chcę spróbować nawet.
I szampan.
Nawet nie chcę spróbować.
Nie, nie chcę spróbować.
I wszystko. Dla panów też jest piwko.
Wszystko.
No.
Ech, nie mów tak.
<laughs>
No to kochani, my już jesteśmy w domku.
Tak.
Na te wasze pytania, czy takie włosy są ciężkie? Znaczy, no wiecie, no ja nie mam dużo włosów, więc jak da się tutaj...
No jak nie, teraz to masz bajecznie.
Nie no, teraz to mam bosko. <laughs> Tak uwielbiam. Ale jak oczywiście Klaudia mi da tam prawie sześć paczek włosów do warkoczy, no to wiadomo, że tak potrzebuję z dwa, trzy dni, żeby ta głowa się przyzwyczaiła i przez dwa dni też nie wiąże ich do góry, niech to wszystko sobie leży i tak dalej.
Zasklepi się, tak?
Tak, dzisiaj wieczorem, znaczy one nie tak nie, że obciążają i mnie głowa boli czy coś w tym rodzaju, tak to nie jest, ona nie zaciąga tych włosów aż tak mocno, żeby mnie ta skóra aż strasznie bolała, ale żeby zapobiec, ja już mówiłam tyle razy, oczywiście dzisiaj wieczorem od razu mi Dawid tym posmaruje, Żebyście wiedzieli, posmaruję mi głowę, każdy przedziałek po prostu pomiędzy, tak, żeby tą skórę nawilżyć, żeby tam się nie zrobiło żadne zapalenie tych mieszków włosowych i tak dalej.
Głowę. To jest taka emulsja na suchą skórę głowy.
Więc to robię od razu. Po jakimś czasie, no wcześniej niż trzy dni nie można myć tych warkoczy. Myję się normalnie raz na tydzień, ale jak już myć, to oczywiście tym szamponem, bo on rzeczywiście też łagodzi tą skórę głowy i naprawdę nawilża ją idealnie. On trochę taką miętą pachnie.
Tak, szampon taki łagodzący i mega kojący. Powiem wam, że nawet jak zwyczajne włosy nim umyjecie, to jest mega fajne uczucie takiej świeżości na głowie. Ja akurat to uwielbiam, więc dla mnie mega.
No ja też, więc wiecie co, no o tym szamponie też się dowiedziałam, bo kiedyś myłam takim normalnym szamponem, ale rzeczywiście jak mi Ewa powiedziała z Opola, żebym brała ten szampon, no to zaczęliśmy go brać i rzeczywiście to jest naprawdę super.
Tak.
Czy ja nigdy nie miałam takiego zapalenia tych mieszków włosowych z tego względu, że od razu nawilżam te włosy, czyli jak przyjdę już dzisiaj wieczorem, od razu położymy się później i Dawid mi nasmaruje dokładnie tą głowę, to wszystko.
Tak, więc kochani, lepiej zapobiegać niż później leczyć i wam też to polecamy.
Tak, tak. Nie czekać, aż coś się stanie, nie czekać z tym, aż coś się stanie, tylko od razu sobie posmarować.
A jak nie ma wam kto posmarować, to same też sobie posmarujecie, dacie radę jak najbardziej.
Tak, przełożyć jedno z drugim, lekko, wiecie, wmasować to, wetrzeć w tą skórę głowy.
Kurde, ale żeś się rozepchała, skarbie.
Jak się rozepchałam? Ja siedzę naprawdę na jednym cypelku.
No ja też.
Ty to już też udany jesteś. Rozwalasz się tak, bo ci coraz bardziej ten brzuch rośnie i rośnie. Ja nie wiem, ja wiecie, y, trzymam linię, sobie myślę, kurde, lecimy na urlop już niedługo, bo za parę dni. Y, Wiecie, a on wpierdziela. Dzisiaj się żeśmy spóźnili przez te jego placki i tak dalej, bo on jeszcze, wiecie, śmietana, dżem, jakieś masło orzechowe i tak dalej, i tak dalej. Później stoi i wywala ten brzuch, wiecie, o, tak na wierzch, co nie? Ja do niego mówię, kurde, <laughs> jak ty wyglądasz?
Gorąco.
Wygląda już jak Budda, nie wiem, czy się modlić z nim, czy do niego, naprawdę.
Do mikrofonu.
Do mi- <laughs> mikrofonu to ja ci mogę pogadać. My oczywiście przed urlopem jeszcze nagramy jeden filmik. Nie będziemy jeszcze zdradzać, gdzie lecimy. Mam nadzieję, że trochę zgadniecie, jak widzicie ten mój kolor włosów. Tak jak już mówiłam, więc ciekawa jestem na wasze komentarze, gdzie wy myślicie, że my lecimy. No my już się bardzo cieszymy, naprawdę bardzo, szczególnie Dawid się cieszy, bo tam nigdy nie był, więc <laughs> on już jest taki...
<laughs> No staram się nie wchodzić w słowo, ale nieraz to tak mozolnie mi idzie.
Ale że co?
No bo ty gadasz, gadasz, wiesz, daję ci pole do manewru, skarbie, więc proszę mów dalej. No ja się cieszę, że yy, lecimy.
Ja ci zaraz to wymanewruję. Jak ja ci wymanewruję, to polecisz zaraz.
Trochę drogi przed nami będzie.
Będzie ciekawie, bo będę też jechać pociągiem, kochany, więc...
O jest.
<laughs> Kurde.
No to jest chyba w tym wszystkim najgorsze i najbardziej upierdliwe.
Dlaczego najgorsze?
Ja się cieszę na ten pociąg, a czemu ma być najgorsze?
No bo autem to wszystko masz, wszystko sobie weźmiesz.
Ale nie zmieścimy się tym małym autem z walizkami, przecież wiemy o tym. To po co dyskutować na ten temat? Bierzemy, kochani, walizki i walamy się do pociągu.
Nie przegadasz.
Tam jest miejsce na walizki. Nic się nie przejmuj, damy radę.
No.
Zanim, wiecie, kupimy to auto, znaczy auto nie znaleźli, nie mam jeszcze żadnej tam wiadomości od nich, muszę tam zadzwonić, może się zapytać, czy oni o mnie zapomnieli, czy cholera wie. Z ubezpieczenia pieniędzy też jeszcze nie mam, bo ciągle coś innego chcą, ja nie wiem, jakieś mi problemy robią cały czas. No nie śpieszy nam się z tym kupieniem auta, no bo mamy na razie tą dwójeczkę, więc jeździmy sobie nią i jest fajnie w lecie.
Dziwaki.
No zobaczymy, jak będzie w zimie, ale na razie, na razie dużo będziemy wyjeżdżać, więc...
Hm. Położycie do bagażnika akurat pięćdziesiąt kilo, to ja za kierownicą i będę miał obciążenie z tyłu.
A kto będzie siedział obok ciebie i ci truł tyłek?
<laughs> Połączymy się przez słuchawki.
I marudził, i ci gadał. Ty byś bez nawigacji tak jak ja nie pojechał. Ty ciągle potrzebujesz, żebym ja coś klepała obok. Nie mów, że tak nie jest, bo byś zasnął za kierownicą.
No to na słuchawkach bym cię miał.
Jakich na słuchawkach? Ja w bagażniku i ty byś mnie podłączył, tak?
<laughs> Tak.
No ty chyba masz coś z garem. Nie, kochani, ja muszę siedzieć obok, ja muszę widzieć, co się dzieje, widzieć drogę, widzieć, co on robi, wiecie, jakie ten, czy mruga, czy nie mruga, czy zasypia, czy nie.
Wiesz co, moja mama zawsze jak ze mną jeździ, co nie? To na fotelu pasażera, bo ona nigdy nie siedzi. To tak od krawężnika, <laughs> tak się boi, bo ja tak blisko krawężników jeżdżę.
Słuchaj, moja mama jak jeździ z moim tatem, to wszystko mu mówi, czy jest czerwone, czy jest zielone, hamuje razem z nim, wszystko robi razem z nim, kochani.
No.
Tak, mówi nawet, ile ludzi przechodzi przez pasy. To są wszystko ważne informacje jako pasażer.
Jest.
No nie mówcie, że nie. No niestety tak jest. Musimy informować kierowców, bo inaczej byśmy nie były sobą, nie? Dobra, kochani.
Tak jest.
To co, dajcie łapkę w górę.
Zostawcie też subskrypcję.
Mam nadzieję, że włoski się podobają.
Dajcie znać w komentarzu.
No afroloków nie mogłam zrobić, chociażbym chciała jeszcze raz, ale by mi było za gorąco.
No, już mówiłem.
Kiedyś jeszcze zrobię, kiedyś jeszcze zrobię.
Dobrze, kochani. Do zobaczenia.
Buziaczki, ściskamy was mocno i cieplutko.
Pa, pa, kochani. Kocham was.
Kali!